Witam Was w krótkim filmiku. Dzisiaj teraz podam rozwiązania do zadania pierwszego i 20, strona 40 w podręczniku. Bardzo proszę się przyjrzeć, to jest nasze zadanie drugie. Strona 20. Strona, Boże, co ja mówię? Strona 40p. No i teraz które pola do którego? Żeby były pola 40, to jest tak. To, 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 to. Pierwsze pole zmieniam kolor. Dalej drugie. To, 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 to. 3 razy 7, 21 i 6 i 5, 26. Trzecie pole. To, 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 to. 13, 22, może 13 i 9, 22, 22, 25, 26 i ostatnie pole to jest 6, 12 i 14, 26. I to jest rozwiązanie. Jeżeli chodzi o zadanie drugie, które dotyczyło, że w torebce było 36 suszonych moreli, mama i Karolina zjadły kilkanaście moreli, w torebce zostało o 6 moreli więcej niż zjadły. Ile moreli zjadły mama i Karolina? To jest trochę trudniejsze, spróbuję Wam wytłumaczyć, tylko sobie podłączę laptop, tableta. Popatrzcie. Czy to jest zadanie pierwsze, strona 40 podręcznik. Zmieńmy sobie jeszcze linię. Dobrze. I teraz tak. Jeżeli wiemy, że w torebce było 36 suszonych moreli i mama i Karolina zjadły kilkanaście, czyli dzielimy 36 podzielone przez 2, to wychodzi, że każda zjadła po 18 moreli. Przypuśćmy, że jest to liczba moreli, które one zjadły. Wiemy, że w torebce zostało o 6 więcej, czyli tu musimy odjąć 6, czyli jest 12, a w torebce zostało, czyli 18 dodać 6 jest ile? 24, czyli 12 moreli zjadły, 24 morele zostały.
No i to jest rozwiązanie naszego zadania. I to już koniec filmiku. Ten był dodatkowy.